Czy to prawda, że ludzie przestali pracować w związku z festiwalem Odpoczywanka nad Wisłą?
Dzień dobry, Marto, i dzień dobry Państwu. Jestem na miejscu zdarzenia i faktycznie ludzie wydają się być tutaj wypoczęci. Sprawdźmy, co się za tym kryje. Jest z nami pani Klara. Pani Klaro, co pani tutaj robi i dlaczego pani nie jest w pracy?
Odpoczywam w obecności sztuki.
I ludzie z pani pracy nie mają nic przeciwko temu?
Jestem artystką. Robię, co chcę.
Pani Mileno, tak szczerze, schodzi pani czasami z tego leżaczka?
A skądże?
Nawet żeby się ochłodzić?
A skądże? Wsadzam go do, do zamrażarki i mam takie chłodne odpoczywanko, że uf, zejdę chyba dopiero wieczorem na jakiś koncert.
Mamy niesamowite szczęście. Jest tutaj headliner warszawskiego festiwalu Odpoczywanka, pan Michał. Panie Michale, gdzie jest reszta zespołu? To najgorętsze lato w historii pomiarów nad Wisełką. A to wszystko dzięki festiwalowi Odpoczywanka nad Wisełką by Coca-Cola.